Witajcie kochani bardzo serdecznie w iście wakacyjnym materiale na ziemniaczanym polu komisarza Seva, ponieważ dziś będziemy zajmować się z jednej strony główną nową animacją od LEGO Star Wars, czyli Summer Vacation. Nasi bohaterowie z odległej galaktyki udają się na wakacje, no a z drugiej strony zarówno sama premiera, jak i ten materiał jest nagrywany w środku, czy też drugiej połowie powiedzmy wakacji 2022 roku. Tak więc nie przedłużając, zobaczmy, co tym razem dostaliśmy w naszym, można powiedzieć, alternatywnym świecie Gwiezdnych Wojen. I nie ma się co tutaj za bardzo oszukiwać, nie mam za bardzo spoilerów. To nie jest w żaden sposób animacja, powiedzmy, która z jednej strony jest kanoniczna względem kanonu w pewien sposób głównego Gwiezdnych Wojen, jest w pewien sposób, utrzymuje się swojej konwencji własnego świata LEGO Star Wars, więc którego no raczej ciężko jest traktować w jakiś sposób na poważnie, chociaż troszeczkę do tego wrócę. Natomiast sam tytuł tej animacji, tego filmu mówi nam bardzo i wyraźnie, co dostaniemy, ponieważ nasi bohaterowie po wydarzeniach z epizodu 9, mam tutaj na myśli Poe Damerona, Rey, Finna, BB-8, R2-D2, C-3PO i Chewbaccę, udają się na Star Halcyon Legacy, czyli powiedzmy nasz ekskluzywny statek wycieczkowy, który poznaliśmy czy to w serii komiksowej, czy też ogólnie jest mocno reklamowany przez Disneya, którego spokespersoną, czy też powiedzmy przedstawicielem takim społecznym jest Lando Calrissian i nasi bohaterowie w końcu po tych wszystkich wydarzeniach z epizodu 9 i tak dalej udają się na wypoczynek, co wszystko zostało zorganizowane przez Finna, który chce w pewien sposób wraz ze swoimi znajomymi się bawić. Ale jako że każdy ma swoje plany, każdy ma trochę inne widzimisię i sposób spędzania wolnego czasu, w pewnym momencie Finn zostaje sam i rozpoczyna się jego podróż, powiedzmy, i spotkania z różnego rodzaju przedstawicielami użytkowników mocy, którzy są już duchami. I tutaj podobnie jak mieliśmy w animacji halloweenowej, powiedzmy, mamy trzy różne opowieści, które są wplecione, które są nam opowiadane w trakcie całego tego wydarzenia. Najpierw Finn spotyka Obi-Wana Kenobiego, który opowiada o swoich krótkich wakacjach na Tatooine między epizodem trzecim a czwartym. Następnie Anakin Skywalker i opowiada o tym, jak próbował kiedyś jako Darth Vader zabrać Imperatora na Scarif na wakacje, żeby się zrelaksować. I na samym końcu dostajemy Leję Organę, która opowiada o ostatnich wspólnych wakacjach rodziny Solo, czyli Hana Solo, Lei oraz małego Bena, który za chwilę dołączy do Akademii Luke'a Skywalkera. I te wszystkie historie oczywiście nakierunkowują naszego głównego bohatera, w tym przypadku Finna, na to, jak powinien cieszyć się wakacjami, o co chodzi w spędzaniu wakacji z najbliższymi, no i wszystko nam prowadzi w pewien sposób do szczęśliwego zakończenia. I teraz, moi drodzy, totalnie rozumiem Osoby, które nie kumają, czy też może nie tyle nie kumają, co nie za bardzo jarają się w żaden sposób tymi animacjami Lego. Ja sam jestem dosyć sporym fanem. Freemakers Adventures to był naprawdę spoko serial, który bardzo mi się podobał. Z drugiej strony poprzednie animacje, czy to ten świąteczny Holiday Special, czy też odcinek halloweenowy, bardzo jak najbardziej były dla mnie w porządku. Byłem z nich jak najbardziej zadowolony. Specyficzny humor, jak znam, jest bardziej świat legutkowy, który nagina do maksimum wszelkiego rodzaju nabijanie się z samego siebie. Bardzo, bardzo specyficzny, chociażby Imperator i wszystkie dowcipy dookoła niego krążące. To ma swoją specyfikę. Ja absolutnie nie będę tutaj próbował nikogo przekonywać, że jest to dobre, czy jakoś fajnie. Wiem, że niektórym po prostu to w ogóle nie podchodzi i tyle. Dla mnie było to tutaj jak najbardziej w porządku. Tylko problem jest taki, że z całą swoją miłością, czy jakimś pozytywnym nastawieniem do tego wszystkiego, muszę niestety stwierdzić, że Summer Vacation jest nijakie. Nie jest w żaden sposób, powiedziałbym, zabawne. Brakuje bardzo mocno jakiegoś takiego polotu, zabawy, szaleństwa w pewien sposób względem tego, co dostawaliśmy w poprzednich, chociażby tych dwóch głównych animacjach. Ponieważ z jednej strony mamy powtórkę z tymi trzema historiami alternatywnymi, które, no okej, nie ma w tym absolutnie nic złego, tylko że podczas gdy w halloweenowym odcinku tam odnosiliśmy się do jakichś motywów, czy też filmów związanych z horrorem i to wychodziło jak najbardziej w porządku. Najlepszy wątek był z filmem The Lost Boys i Rycerzami Ren. Natomiast tutaj te wtrącenia z jednej strony jakby są po to, żeby nakierować Finna w jego, powiedzmy, drodze rozwojowej, w jego fabule, ale z drugiej strony one absolutnie nie są zabawne. Nie ma tutaj nic za bardzo intrygującego. Obi-Wan ze swoimi, powiedzmy, przygodami na Tatooine, kiedy udaje się na te swoje wakacje między trzecim a czwartym epizodem, nie są zabawne. Tam nie ma nic specjalnie jakiegoś super odkrywczego. Najlepszym motywem, najlepszą rzeczą, która mnie najbardziej troszeczkę niepokoi jednocześnie, jest fakt tego, że dobrze został wpleciony wątek Boby Fetta muzyczny z serialu The Book of Boba Fett. Kiedy Boba Fett ściga Obi-Wana i tam jego koleżankę, no to mamy muzykę z tego serialu i to brzmi naprawdę nieźle. Poza tym jest to przesadzone, jakby to jest ten głupkowaty humor w pewien sposób Lego, ale on tutaj jest prostacki, bez jakiegoś polotu, bez jakiegoś pomysłu. Kolejna historia, czyli powiedzmy, najgorsze jest to, że ja autentycznie mi wylatują te rzeczy z głowy, czyli Palpatine i Vader na Scarif. Ja lubię Palpatina, legowego, który jest tym takim cholerykiem, który wszystkich chce zip, zip, zap i tak dalej. Ale tutaj jest to ciągnięte przez cały odcinek. Nie ma w tym nic odkrywczego. Weird Al Yankovic, który pojawia się w tym odcinku, który nagrał w ogóle specjalnie piosenkę do tego filmu. Ta piosenka nawet nie jest puszczona w całości. My słyszymy tylko jej fragment i Strasznie, strasznie zmarnowany potencjał. Finalnie to, co dostajemy z tej historii, no po prostu imperator nie umie korzystać z wakacji, nie ma w tym nic zabawnego. Z trzeciej strony mamy historię, która jest najbardziej ciekawa w pewien sposób, ale też jest troszeczkę zmarnowana, czyli Ben Solo, Han oraz Leia lecą sobie powiedzmy na wspólne wakacje. Gdyby to było nawet young adult książką, czy jakoś dla małych czytelników, czy cokolwiek, niechby to było w normalnym kanonie, brałbym to bardzo, bardzo zainteresowany. Tutaj natomiast mamy, okej, jest chyba jeden z niewielu dobrych dowcipów, kiedy powiedzmy nasza rodzina udaje się na Mimban, czyli planetę, gdzie Han i Chewie się po raz pierwszy spotkali i główną atrakcją turystyczną jest czwarta największa kula błota w galaktyce oraz zaraz obok niej jest trzecia największa kula błota w galaktyce. To jest autentycznie zabawny dowcip, który mi się podobał, ale jeden z niewielu, który tutaj wypada. Z drugiej strony mamy wątek, powiedzmy, pierwszego crusha, prawdopodobnie Bena Solo względem jakiejś dziewczyny, co w normalnym kanonie byłoby naprawdę dla mnie intrygujące i ciekawe. Tutaj jest troszeczkę zmarnowanym potencjałem, jakby te dowcipy nie do końca działają, nie do końca funkcjonują i trochę nie na miejscu jest, powiedziałbym, ten temat, jakby można go było wrzucić i zaprezentować i jak najbardziej, ale no nie za bardzo to w jakiś sposób pasuje do tego humoru legutkowatego w pewien sposób. Więc generalnie rzecz ujmując, nie mam za bardzo powiedzieć, dla kogo to jest animacja. Ona moim zdaniem jest zmarnowanym potencjałem. 5 minut po tym, jak wyłączyłem Disney Plus, już za bardzo nie pamiętałem niektórych rzeczy, które tam się pojawiały. Nic nie zapada jakoś specjalnie w pamięć, za wyjątkiem jednej rzeczy, o której powiem. I zdecydowanie jest to najgorsza, powiedzmy, część tych trzech z tej trylogii, którą do tej pory dostaliśmy. Mówię tutaj tylko wyłącznie o odcinku świątecznym, o odcinku halloweenowym i ten wakacyjny, który jest bez jakiegoś pomysłu. Wydaje mi się, że brakowało tego motywu, czy to świątecznego, który był bardzo świetnie zrobiony w pierwszym odcinku. Halloween, które jakby samo siebie napędzało, więc to zawsze prawie działa. No a tutaj w wakacje nie wyciągnięto moim zdaniem za bardzo jakiegoś potencjału i dostajemy takie mało zabawne 40-45 minut animacji ze światem Lego, które nie wiem za bardzo dla kogo, szczerze mówiąc, jest. I normalnie w tym momencie mógłbym zakończyć swoją recenzję. Powiedzieć, no niestety nie wyszło, nie wypaliło, nie ma nic za bardzo, szczerze mówiąc nie ma moim zdaniem też za bardzo po co tego oglądać, ale jest jeden aspekt, o którym leciutko wspominałem przed chwilą, a z drugiej strony, który jest cudowny, nie będę kłamał, z drugiej strony jest troszeczkę smutny, ponieważ w ostatnich 2-3 minutach mamy oczywiście pewnego rodzaju realizację głównego bohatera, czyli Finna, o tym, o co chodzi z wakacjami, o to chodzi z przyjaciółmi i tak dalej. I w końcu dowiadujemy się, dlaczego on tak właściwie chciał zorganizować ten wyjazd, żeby spędzić go razem. Ponieważ jest to prawdopodobnie ostatnia chwila, kiedy oni wszyscy Jako przyjaciele będą razem w jednym miejscu, ponieważ z tego, co dowiadujemy się z ust Finna, Rey będzie zajmowała się szkoleniem rycerzy Jedi. Poszkoli nowych pilotów dla nowej, najnowszej republiki, jak zwał, tak zwał. Rose Tico wyrusza z misjami humanitarnymi, czy też z pomocą, z misjami, żeby wspierać te światy, które zostały poszkodowane w czasie wojny z First Orderem, czy też Final Orderem, a Finn będzie podróżował przez galaktykę, żeby szukać młodych, powiedzmy, czy też użytkowników mocy, jako że sam odkrył już w poprzednich animacjach, że może używać tej mocy i będzie szukał nowych. Kiedy dodamy sobie do tego fakt, że mamy tego Bena Solo z rodzicami, o czym wspominałem przed chwilą, który mógłby być spokojnie wątkiem w osobnej, poważnej książce, znaczy przez poważną mam na myśli w głównym kanonie, dochodzimy do tego momentu, kiedy LEGO Star Wars 10 tysięcy razy lepiej gospodaruje okres sequeli niż główny kanon Gwiezdnych Wojen. Dodatkowo również te 2 minuty, gdzie Finn to wszystko opowiada, no może jestem jakimś, powiedzmy, suckerem dla takich momentów, ale mnie autentycznie wzruszyło. 2 minuty animacji klockowej z Lego, ze świata Gwiezdnych Wojen, zrobiło lepszą robotę, jeżeli chodzi o podsumowanie, zaprezentowanie wspólnoty między naszymi bohaterami, niż to, co zrobił głównie epizod 9. Z jednej strony jest to fenomenalne i z jednej strony te 2-3 minuty ratują dosyć mocno całą animację dla mnie. Oczywiście nie niwelują jej minusów, które były wcześniej, ale dają pewnego rodzaju satysfakcję, dają pewnego rodzaju światełko, powiedziałbym, w tunelu i sprawiają, że ja chciałbym oglądać więcej. I to jest ta dobra rzecz. Z drugiej strony, nie oszukujmy się, przerażające jest to, że animacja Lego, jakby z pełnym szacunkiem do Lego, no ale mimo wszystko animacja związana z klockami Lego jest lepsza w wykonywaniu roboty dotyczącej tego biednego okresu sequeli, który jest suchy jak pustynia, niż główny kanon, co jest no przerażające. Z drugiej strony no, jakby jestem w stanie jeszcze wybaczyć to, że ta animacja nie wyszła do końca, głównie ze względu na to, na tych bohaterów na końcu, bo jest tu pewnego rodzaju spójność, jest tu pewnego rodzaju rozwój między naszymi bohaterami, czy to droga Rey, czy to droga Finna, czy to ewentualnie troszeczkę Poe Dameron względem tych trzech animacji. Halloween najbardziej odpada z tego wszystkiego, ale między świątecznym odcinkiem a wakacyjnym jest najbardziej ta więź. I to mi się podoba. Jakby, gdyby tego nie było, naprawdę tragicznie bym oceniał ten odcinek. Ale tutaj naprawdę, naprawdę Lego robi niesamowitą robotę pod tym względem, co z jednej strony jest super, z drugiej strony jest niestety przerażające. Dobrze, moi drodzy, tak więc jak mogę zakończyć całą tą swoją wypowiedź? Nie oszukujmy się, moim zdaniem jest to najgorsza animacja z tych trzech głównych. Nie ma tutaj za bardzo powodu do oglądania. Humoru naprawdę niezłego jest niewiele.
Większość to są dosyć tanie zagrywki oparte na bardzo, bardzo mało oryginalnych dowcipach. Ale z drugiej strony mamy ten rozwój postaci, powiedzmy, po epizodzie 9. Coś, co mi bardzo się podobało, co może w pewien sposób poprawić ocenę całego tego odcinka, ale niestety, tak jak wspominałem przed chwilą, to są ostatnie 3 minuty, więc za bardzo, no ciężko jest, powiedzmy, wybaczyć 40 minut wcześniejszych, żeby cieszyć się tymi trzema. Tak więc, no niestety, ale Summer Vacation LEGO Star Wars jest zmarnowanym potencjałem, tak bardzo szybko wypada z pamięci po tym, jak już je obejrzymy. No i szkoda, naprawdę jest autentycznie mi szkoda, bo liczyłem na coś naprawdę przyjemnego, lekkiego, zabawnego z polotem, a dostaliśmy może nie tyle odcinanie kuponów, co projekt bez jakiegoś większego pomysłu i polotu. Założenia może niektóre związane z głównymi bohaterami były jak najbardziej w porządku, ale wykonanie niestety siadło. Tak więc dziękuję Wam bardzo serdecznie, moi drodzy, za dzisiejsze spotkanie. Standardowo przypominam, że jeżeli podoba Wam się to, co robię na kanale, możecie mnie wesprzeć, stawiając mi wirtualną kawę, do której link znajdziecie w opisie tego materiału. Jeszcze raz wielkie dzięki, do zobaczenia wkrótce w następnych materiałach i jak zawsze niech moc będzie z Wami. Na razie, cześć!